Wieczorami studiujemy Biblię, raczej czytamy, bo do studiowania to trochę daleko, w takie półgodzinne, czterdziestominutowe sesje Biblia w czasie zarazy. I wczoraj natrafiliśmy na bardzo ciekawy fragment. Przeczytam go, a później krótki wniosek. To jest list do Galacjan pięć od dziewiętnastu. Jawne zaś są uczynki ciała, mianowicie wszeteczeństwo, nieczystość, rozpusta, bałwochwalstwo, czary, wrogość, spór, zazdrość, gniew, knowania, waśnie, odszczepieństwo, zabójstwa, pijaństwo, obżarstwo i tym podobne. To są grzechy wypływające z pozostałości starej naszej natury. Podzieliliśmy je na kategorie, na cztery kategorie: grzechy seksualne, grzechy wypływające z pogaństwa, bałwochwalstwo, te gusła, grzechy społeczne, czyli właśnie te kościelne, czyli między ludźmi głównie chodzi o wspólnotę kościoła, no i takie grzechy konsumenckie. Okazało się, że z tych kilkunastu grzechów największa grupa to grzechy właśnie wewnątrzkościelne, relacji między braćmi i siostrami w kościele. Połowa praktycznie. Dlatego jeszcze raz je przeczytam w troszeczkę innym może tłumaczeniu, bo pytanie podstawowe, czego nie powinniśmy tolerować w kościele, we wspólnocie kościoła? Nie w kościele jako budynku, tylko w wspólnocie żyją, tak jak rodzina żyjących. Nieprzyjaźń, spór, zazdrość, gniew, intrygi, waśnie, czyli frakcyjność, stronnictwa, zawiść. Czegoś takiego ma nie być w Kościele Jezusa Chrystusa. Żeby tego nie było, to nie może tego być w tobie albo we mnie, nie? Czy w nas, ale też nie możemy dawać zgody, żeby to bezkarnie funkcjonowało w naszej wspólnocie.